Moja droga, mam do Ciebie pytanie. Czy lubisz się malować? No, ale z jakichś powodów, a ja Ci powiem z jakich, nie do końca sprawia Ci to przyjemność, e, uczysz się, przyglądasz, no, robisz tak samo, a nie wychodzi tak samo. No to mam dla Ciebie, e, moja droga, rozwiązanie. To jest ta paletka i to jest ten pędzelek. To są narzędzia, które ułatwią Ci codzienny makijaż. I ja daję Ci stuprocentową gwarancję, że tak będzie, jeżeli tylko zaopatrzysz się w te produkty. To jest magnetyczna kasetka z lusterkiem. Tutaj mamy bronzer, rozświetlacz i róż, czyli produkty do konturowania policzka, ale jak oglądasz mnie i mnie obserwujesz, to wiesz, że też te produkty używam do makijażu oka i robię sobie wtedy taki make-up, no make-up. Natomiast gdybyś chciała wykonać sobie taki makijaż oka, mocniejszy, to wyobraź sobie, że użyłam tylko dwóch cieni, najjaśniejszy i mm, tą kawę. No i to jest, to jest to cudo, które również powoduje, że ten makijaż codzienny jest zdecydowanie łatwiejszy, bo jest to pędzelek do bronzera, rozświetlacza i różu, ale bardzo często używam go do robienia make-up no make-up, czyli tutaj bronzer, tutaj bronzer, rozświetlacz, paluszki, wytuszuję na oczy i wtedy mam makijaż taki na szybko. Natomiast tutaj e, dodatkowy pędzelek, dwa cienie z tej paletki. I to cudeńko to jest e, pędzel trzy D. On robi taką magię na naszej twarzy. No i dzisiaj e, piękna pomadka w różu. I są to pomadki nawilżające, e, mają drobinki niebieskiego pigmentu, optycznie wybielające zęby. I jeżeli masz dość codziennie zmagania się z makijażem i chciałabyś sobie ułatwić, ulepszyć życie, to napisz komplet, a wyślę Ci szczegóły cenowe i jakościowe poszczególnych produktów.